Siemaneczko ludziska, z tej strony MatiPlayGaming i dzisiaj będzie to jest pierwszy odcinek z sąsiadów w wersji Minecraft Pocket Edition i dzisiaj ze mną jest...
Grzegorz PL 2010.
Się przywitaj. No się przywitaj.
Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Grzegorz PL 2010. To jest pierwszy odcinek po 2-3 latach. Wiem, długo nie było odcinków, ale nikt nie chyba nie ogląda, ale dobra. Zagramy dzisiaj w Minecrafta Pocket Edition z MatiPlayGaming.
Eluwa, siemaneczko, witam wszystkich.
I to jest Minecraft Survival.
Z cheatami oczywiście. Nie no, żartuję.
Zobacz, skina sobie do filmu zostawiłem. Dobra.
No.
Dobra. To jest pierwszy odcinek po 3-4 latach.
U mnie jest czekaj. Ostatni odcinek z sąsiadów był we wrześniu 2020 roku.
Dobra.
I
Kochani, teraz zaczniemy survival, tylko muszę...
minęło z 5 miesięcy, za to przepraszam, bo czekałem. I może będzie odcinek z Minecraft PC. Obiecuję, że może mi się uda w tym miesiącu zrobić odcinek.
Dobrze. Dobrze, teraz idziemy wydobywać pierwsze drewno. Już wydobywasz, ja sobie idę.
Nie, a co kurna, myślałeś, że ja co?
Idę kopać innego. No to już ja szukam wioski, ty zbierasz drewno.
Nie. Wioski to kurwa, wioski to będziesz długo szukał, ci powiem. Nie polecam.
Zobaczymy. Zobaczymy, kurde.
To ja się tepnę od razu.
Jak znajdę wioskę, to nie to się, bo to wtedy <laughs> będą ludzie widzieli, że oszukujemy. Kurwa może.
Dobra, mam deski. Essa.
Przez chwilę myślałam, że to jest ten, taka tajemnicza twierdza, wiesz, jak otwórz. O, zima! Mateusz, do mnie, mam zimę.
Czekaj, się tepnę do ciebie.
Dobra. Jakby co, kochani, to musimy tego używać, bo niestety no mamy małe problemy, więc no.
Dobra, jestem.
Dobra, chodź.
Tylko że mnie niestety tutaj długo doczytuje. Gdzie...
Macie dwie perspektywy, u mnie i u Mateusza, więc no.
Tak, więc Grzesiek też z nami gada.
W linku w opisie będzie link do, albo nie. Dam na końcu, będzie taka ankieta i tam wejdziecie sobie do Mateusza kanału.
Tak, będzie taki znak wodny kanału i tam wejdzie ta.
No.
Więc polecam wszystkim tym, którzy... I dajcie subskrypcję i Grzesiek, teraz kogo chcesz pozdrowić w tym odcinku?
Pozdrawiam. <laughs>
Ja pozdrawiam oczywiście ekipy na Messengerze, z którymi aktywnie współpracuję.
Ja też, ja też. Ja zapraszam was na
Gdzie ty jesteś? Zapraszamy was na Discorda gieruń.pl.
gierunie.pl.
Tam będzie link w jednym filmiku, który zrobiłem dzisiaj.
O, prawie zginąłem. Tak, a i jakbyście nie wiedzieli, to możecie wpaść. Ja dam w linku w opisie, więc no.
Grzesiek da w linku w opisie i będzie kwita.
Dobrze, tylko wejdźcie, pamiętajcie.
Pamiętajcie panowie, wejdźcie. Grzesiek, chcesz kilofa?
No. Kurwa, ścitowałeś to.
No a ty chcesz?
Jakby co, to jesteśmy braćmi. Jesteśmy obok siebie, więc no.
No więc kurna.
To już podstawowa rzecz.
No.
Trzeba ubić owce.
A ja dam ci od razu miecz i będziesz miał spokój.
No to już mam już jedzenie.
Dobra, spoko. To ja od razu wezmę. Fu, o, już wiem co.
Kurwa, przepraszam was za czkawkę.
Furn.
Już tu. Dobra. I to już kiedyś było łatwiej zebrać wełnę, bo wystarczyło trzy inne wełny i można było skraftować łóżko jedno.
Nie, najpierw
Bo były tylko inne kolory. Minecraft 1.10.7. Kto pamięta?
1.7.10, 1.7.10 Grzesiek. Grzesiek, patrz co mam. Piec mam.
No serio musisz cheatować? <laughs> Nic, nic kochani się nie dzieje, wcale nie prawie nie zginąłem.
Spokojnie mam.
Poczekajcie chwilę, muszę wziąć łyka Tymbarka.
Dobra, wezmę kilof od razu będzie.
Wiem, że powinniśmy o oddzielnych pokojach, żeby nie było tego słychać u mnie i u Mateusza. Lepiej było.
Ale wspólnie nagrywamy pierwszy odcinek, więc.
Pierwszy odcinek u mnie po 2, 3 latach.
A u mnie po... A u mnie po...
Bo kiedyś nie miałem takiego.
Pierwsze sąsiady były we wrześniu 2020, więc minęło kupę czasu.
I jeszcze więcej.
No, u Grześka już z kawał dobrych lat.
Mati!
Czekaj, Grzesiek.
No bardzo długich lat, bo no trochę minęło, nie ukrywam, ale przepraszam was za to. Będziemy aktywnie nagrywali.
Ja też przepraszam za tamte sąsiady, bo...
Może będą kiedyś kamerki, odcinki z kamerkami na 10 tysięcy.
O! Nie na 10, dawaj tak na 100, na 100 subskrypcji przynajmniej.
Dobra. Na 100 subskrypcji może pokażę kamerkę.
I tych, którzy pierwszy raz oglądają mój kanał, to zapraszam, zasubskrybuj ta. Każdy widz to jest skarb.
Dobrze.
U Grześka też zasubskrybuj ta.
Dobra. Mateusz, mam nadzieję, że u siebie w linku dasz link do mojego kanału.
Dam oczywiście, jakże nie inaczej.
Ja do twojego dam, bo <laughs> musimy się promować. Ja też cały czas podróżuję.
A ja kopię węgiel.
Gramy na pokojowym? Serio? A, to działa?
Tak, na pokojowym gramy, żeby...
Kurwa, Mateusz będzie miał już łóżka.
No i git, to zara cię tepnę tutaj.
Dla nas. Nie, no poczekaj, to muszę tylko jeszcze wełnę, muszę wszystkie ubić owce, które znajdę. To już jak już się dozbroimy dobrze, będziemy musieli pójść do Smokandu, żeby zakończyć. Powiem wam jedno, kochani.
Będzie podzielone sąsiady na wiele odcinków.
Koniec. Tak, bo będziemy musieli się przygotować, musimy do Netheru pójść, więc no.
Więc tak to nasz to zajmie.
Jeśli byśmy poza odcinkami coś robili, to przepraszamy, bo no po prostu nie będziemy mieli co robić.
Po prostu nam się nie chce w ogóle dużo nagrywać, bo mamy ograniczenia wynikające z...
Drzewku... Czy to jest dżungla? Nie, to nie jest dżungla.
Tepnąć się tu?
Nie, jeszcze nie.
Bo gdzieś widzę owce. Mam owce. Mam owce.
To czekaj sobie dzień. Przepraszamy was za to, bo musimy niestety. Nie da się inaczej bez tych komend. Czas.
Nie da się bez tych komend żyć. To są najważniejsze rzeczy, a tak poza tym to będzie też specjal na 100 subskrypcji i może kiedyś przeprowadzimy odcinki vlogowe, taki vlog będzie.
Tak, vlog. Jeśli będzie vlog, to nie wiadomo kiedy będzie.
Nie wiadomo, to zależy od nas.
Chyba że zrobimy drugi kanał z vlogami.
No to chyba, że będzie wspólny kanał.
I będziemy wrzucali nasze vlogi, więc no.
To zależy, to...
Materiał już trwa 7 minut, a my
A u mnie 8.
jeszcze nawet nie zdobyliśmy ani...
Ja mam węgiel. 3.
Mateusz, ale serio wziąć diamentowy już.
No a co? Bo ja tylko to znam. Ja tylko to komendę znam.
Serio, no kurwa, to miał być spokojny, normalny. A tu, dobra, to już teleportuj mnie do siebie. A może sam się teleportuję do siebie.
Ja bazę tutaj.
Sam do siebie się teleportuję.
I...
Mogę do siebie się teleportować? Kto? Gdzie? MatiPlayGaming.
Dobra. I teraz będzie git. Zaraz, jak się tepnę. O, tepnąłem się, super. Patrz.
Siema?
Patrz co ja tu mam piec. Wsadzaj. Wsadzaj, wsadzaj, wsadzaj mi mięso.
O, dobra. Ja to bardzo nie ogarniam, kochani, bo wiecie, ja trochę nie grałem w tego Minecrafta, więc no.
No Pocket Edition, więc ty, Grzesik, to jest...
Grałem więcej na komputerze, a teraz muszę trochę się pouczyć grać na tym.
Ale powiecie, Grzesiek, co ty kurwa nie grałeś na tym? Nie grałem niestety.
I zaraz pewnie się widzowie by się spytali, Mati, co ty grasz dzisiaj na telefonie?
Bo akurat nagrywam.
Miałem realizować CS, ale niestety, kurna, podczas wrzucania się przegrzał i zdechł. I właśnie siedzę na okrojonej konfiguracji. Ale obiecuję, że jak dostanę części, to w końcu będzie szansa na powrót do...
Kochani, ale u mnie też może być Minecraft, znaczy ten CS.
Bo będziemy 1.6 grali chyba. Podejrzewam.
Nie, CSGO.
CSGO to jest...
Kochani, piszcie w komentarzach, jakiego byście chcieli w CS-a. 1.6 czy CSGO?
Bo pewnie ludzie tak dużo... I dzięki wam widzowie, że
Jakbyście słyszeli takie... Kurwa. Niestety nie mamy montażysty żadnego, ale...
ja mogę się tym zająć, bo mam. Bo ja jestem geniusz.
Dobra, to zmontujesz dwa u siebie i dla mnie.
Dobra, trochę to zajmie. A ja sobie teraz tutaj bazę buduję, fajną.
Jakbyście chcieli wiedzieć, to jesteśmy na strychu, więc jakby usłyszeliście, jakby ktoś ten nosem tak, to po prostu, że tu jest zimno.
No, katorowiec taki.
No to już ile my to już będziemy robić? Ile godzin ten minutowy filmik?
No tam może około 15 minut przynajmniej, żeby tylko było.
No, u mnie zaraz będzie 15, za 5 minut będzie 15 minut, co nie?
To wtedy
Dobra, no to już mam pomysł tak, dobra, ale to już musimy też nazwać odcinki, trzeba jeszcze miniaturkę zrobić.
miniaturkę ja zrobię, intro to sobie sam też zrobię. I oczywiście będzie też dedykacja, bo to dzięki jednemu kolegowi, dzięki jednemu koledze poznacie go dopiero w odcinku z CS-em, o ile będzie, to zależy od moich części.
Koledzy. I też, jakbyście chcieli, to wejdźcie na Instagrama, na Facebooka.
Zapraszam oczywiście.
Na Instagrama dzisiaj wejdzie zdjęcie.
A u mnie wejdzie od razu specjalny ten, od razu może może będzie też kiedyś live'ik na telefonie, może.
Będzie, może będzie, ale to nie wiadomo.
Ale to musimy program pobrać dopiero. I
Wiecie co, kochani, będziemy musieli mieć.
program, a to trochę roboty to
Ej, też, ale wiesz to, żeby pierwszą musi być premierę. O, pierwszy odcinek u mnie od paru lat, a u ciebie od paru miesięcy nie ma. <laughs>
mało miesięcy było.
No.
Zeszedł kawał czasu, ale uwierzcie mi na słowo, ale uwierzcie mi, kochani,
Toż, ale musi być ten. Premiera musi być.
Wiesz?
Bez premiery przecież, po chuj.
Ja bym nie robił premiery.
Po co premier?
O
A w sumie może to być nawet niezły pomysł.
No też u mnie by to będzie zajebisty. Roxen B jak powrócił, to robił premierę normalnie z tego, że powrócił. Potem to już obejrzę swój odcinek i to już będę przeklinał, to będzie trzeba zrobić takie albo kruka dać.
Nie, nie można.
Kurwa, nie jesteś takim dobrym montażystą?
Za kiepski jestem. Ja tylko co robię, to tylko do Full HD robię i intro od razu pierdykam.
Aha. Ale to ja będę musiał zrobić nowe intro niestety, bo tamto gdzieś się zapodziało. Wiem, kochani, jest u mnie na tym. Owca, owca, ostatnia owca.
Ale przecież sąsiady są, no to kurna trzeba sąsiedzkie.
<laughs>
A ja se pobiorę od razu i... A ja se od razu pobiorę i dowiedz.
Kochani, może będzie wspólny kanał, gdzie będziemy vlogi nasze wstawiać.
I będzie...
Pokemonów może będzie coś u mnie?
Pokemonów też pewnie będzie. Obiecuję, że na pewno będzie coś ciekawego.
Tak, na pewno będzie. Ja, kochani, próbuję sobie emotkę jakąś dać, ale kurwa nie da się.
Ale to... Dobra, za niecałą minutę będziemy kończyć.
Dobra. Czemu?
Bo i tak pewnie 4 giga pójdzie. Przecież 4 giga to jeden filmik taki ma. Najwyższej jakości.
Dobra, kochani. No niestety będziemy musieli kończyć.
Ale pierwsza baza już się buduje, więc uwierzcie mi na słowo. Drugą część budowy tej bazy dokończymy dopiero w następnym odcinku. Będą codziennie odcinki sąsiadów, obiecujemy.
Może czasami nie mogą być, ale będziemy musieli to już regularnie dawać jakoś.
Żeby przynajmniej podbić...
Jak to każdy...
Podbijemy, kurna, i będzie git.
Chwilę sobie to.
Dobra, już 14 minuta filmu,
U mnie 13 jeszcze. To też u ciebie będzie więcej po prostu i tyle.
więc...
Okej?
Dobra.
Bo ja też muszę jakoś skończyć mój filmik.
I pierwszy filmik rzucić na YouTube, ale... Nie no, ja wam widzowie mówię.
To już ty mi zmontujesz, no.
A, więc filmik...
Jakby co, to ktoś może się zgłosić jako montażysta. Kto umie dobrze montować, na przykład umie intro wstawiać i na przykład robić takie albo kruka dać, jak przeklinamy, to zapraszam, bardzo was proszę.
Więc jak coś...
Bo jak będziemy mieli 1000 chyba godzin nagranych tutaj i tym chyba 1000 lajków, znaczy nie, subskrypcji, to będziemy mogli zarabiać.
No. No.
A taki montażysta wtedy się przyda.
Nie, skończyłem już. Nie pożegnałem się.
Dobra, no to... A nie, ja jeszcze mogę, dobra. Dobra, Grzesiek, tepnij się do mnie.
Nie musimy zakończyć filmiku, już się nie skończyłem.
Ja dokończę. Bo mi się udało jakimś cudem.
Dobra. Kochani, niestety teraz mówię do Mateusza, bo kliknąłem niechcący.
Niestety u Grześka się nie skończył. Ale... Dobra, Grzesiek, tepnij się do mnie.
Niechcący kliknąłem
Hip.
zakończenie filmiku.
Dobra, to dziękuję jeszcze raz za ten film. Dziękuję jeszcze raz za filmik. Daj,
Ja bardzo serdecznie przepraszam.
powiem najważniejsze rzeczy, co macie dać po obejrzeniu tego filmiku. Łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i oczywiście coś tam.
Wejdź do mnie na kanał i zostaw łapkę, subskrypcję i dzwoneczek.
Więc dziękuję bardzo i nara widzowie. Żegna was MatiPlayGaming i Grzesiek.
Do widzenia. Tak, do widzenia. Kurwa.
No kurna, nie mogę dokończyć. No nie mogę dokończyć.